Bardzo często w Kościele zastanawiamy się, czym jest świętość. Szczególnie dzisiaj, w uroczystość Wszystkich Świętych, od tego pytania nie uciekniemy. Ale zadajmy sobie to pytanie bardzo mocno. Czym jest świętość? Jedni powiedzą, że świętość to nienormalność. Inni będą mówić, że świętość to zwyczajność. Jeszcze inni powiedzą, że to ekskluzywność, bo tak naprawdę tej świętości nie widać na co dzień. A inni powiedzą, że świętość to przede wszystkim trud i wymaganie od siebie. Ktoś by mógł powiedzieć, no ale powiedzieć, że wymagam od siebie, to jakby nic nie powiedzieć. A czym w konkrecie powinna być moja świętość tu i teraz? Pozwólcie, że powiem pewną rosyjską bajkę, która jest aktualna zawsze. Wyobraźmy sobie, że gdzieś daleko, daleko stąd były dwa domostwa. Jedno i drugie mieszkanie. Do jednego domostw aż trudno było podejść, bo były krzyki i wyzwiska. Non-stop ludzie się między sobą kłócili. W drugim natomiast domostwie była cisza, spokój, harmonia. W pewnym momencie kłótliwa żona wezwała swojego porywczego męża i mówi: słuchaj, tak dalej być nie może. W tej chwili proszę iść i podejrzeć, na czym polega tajemnica tamtych, którzy żyją w ciszy. Mąż niechętnie, ale się zgodził, więc poszedł i podgląda. Patrzy, a tam właściwie nic się nie dzieje. Mąż pracuje w pokoju, w cichości sprząta. Żona gdzieś się też krząta przy kuchni. W pewnym momencie dzwoni telefon, więc mąż zrywa się i biegnie do drugiego pokoju. Biegnie w taki sposób, że przez przypadek trąca stół, na którym stoi piękny wazon. Wazon się przewraca i tłucze. Mąż przerażony klęka i zbiera te wszystkie kawałki, które zostały z tego pięknego wazonu. W tym czasie podbiega żona, klęka przy nim i mu pomaga, a mąż mówi do niej: kochanie, przepraszam, Jestem niezdarą. Powinienem uważać, bo usłyszałem telefon. Biegłem zupełnie bez sensu, bo nawet teraz tego telefonu nie odbieram. Ale co gorsze, zniszczyłem wazon, który był tak piękny i tak go bardzo lubiłaś. Na to żona, która mu pomaga, chwyta go za rękę i mówi: nie przejmuj się, kochanie, to przecież moja wina. To ja mogłam ten wazon inaczej położyć. A tak to położyłam go w taki sposób, że sama prosiłam się o to, żeby został zniszczony. Kłótliwy mąż przez okno popatrzył i wrócił do domu. Żona czekała na niego i mówi: wiesz, na czym polega tajemnica tamtych? On odparł: wiem. Tajemnica cichości tamtego domu polega na tym, że jak coś się wydarzy u nich, to oni się przepraszają i sobie wybaczają. A u nas niestety wszyscy mają rację. Moi drodzy, bardzo często my się zastanawiamy, gdzie najbliżej jesteśmy świętości. Dzisiaj w modlitwie na początku mszy świętej usłyszeliśmy: najbliżej świętości jesteśmy wtedy, kiedy przyjmujemy wybaczenie. A kiedy przyjmujemy wybaczenie? Wtedy, kiedy umiemy przepraszać. Myślę, że sakramentem, który najbardziej nam przypomina o świętości, to sakrament pojednania, gdzie ja, nieprzymuszony, widzę, co zrobiłem nie tak. Widzę, że powinienem to naprawić i przede wszystkim w cichości serca, w obecności kapłana mówię: przepraszam. I zdarza się cud, bo po moim przepraszam zyskuję coś, co jest najcenniejsze, a mianowicie nie tylko wybaczenie, ale i świętość. Chcąc świętości, żyjmy w duchu wybaczenia. Nie patrzmy na to, czyja jest wina, ale patrzmy na to, żeby się wzajemnie pojednać, przeprosić i wrócić do nienormalności, której nie ma na co dzień, a mianowicie do tego, żeby żyć w harmonii poprzez przebaczenie. Amen.